Tak, moi kochani, jedną z atrakcji, które mam zawsze jesienią, we wrześniu i jak trenuję do MTB XCM-ika na Miłosnej, to jest właśnie tutaj przyjazd na ten plac, na którym jest ta fontanna fajna. Ja sobie tutaj jeżdżę, sobie usiądę zaraz i sobie normalnie poodpoczywam, sobie troszeczkę na to pogapię. To jest bardzo fajne i nie wiem, czemu to jest fajne. <laughs> Fajne to jest, lubię tutaj sobie siedzieć. Myślę, że po to to jest zrobione. To tak jak w Simsach. Się robi różne takie rzeczy, które nie wiadomo po co są fajne, ale są fajne i Simsy lepiej się czują. Ja się czuję lepiej, jak troszeczkę sobie tutaj poprzebywam. O, i zaraz sobie usiądę. Fajne. Dobrą mam muzykę. Napiję się wody mineralnej i odpocznę sobie. O, proszę, stop. Tygrysek idzie odpocząć troszeczkę. Na razie, hej.